Konkurencja na rynku przewozów międzynarodowych z każdym rokiem staje się silniejsza. Czuć było to na spotkaniu Polskiej Unii Transportu w Krzyżowej. Do tego zaostrzają się kontrole organów ścigania, takich jak niemiecki odpowiednik naszej I T D, czyli BALM.
Problemów jest coraz więcej, ponieważ państwo niemieckie BALM zobaczyło, że bardzo dobrze te mandaty im zasilają budżet, w związku z czym nasili kontrolę. Widzą, że pieniądze za te wykroczenia im wpadają.
Jak walczyć z takim nadgorliwym podejściem organów ścigania? Jest sposób.
Przyjęcie czy zapłacenie mandatu w czasie kontroli to nie oznacza, że to jest przyjęcie mandatu, tylko to jest wpłacenie zwykłej kaucji zabezpieczającej w poczet przyszłych mandatów, o których się można zawsze y, odwołać. Występujemy do BALM-u o indywidualne interpretacje przepisów, ale też robimy odwołania y, od mandatów.
Czyli nie taki straszny BALM, jak go malują. Wielu problemów można też uniknąć, wybierając profesjonalny ośrodek okresowego szkolenia kierowców zawodowych. I tylko taki.
Szkolimy na terenie całej Polski, na terenie czternastu województw, w osiemdziesięciu miejscach w Polsce. Szkolimy około osiemdziesiąt procent rynku. Myślę, że na ten moment jesteśmy największą firmą szkoleniową, robiącą szkolenia tego typu w Polsce.
Dlaczego o tym wspominamy? Bo zdarzają się niestety także firmy doradcze, które chcą tylko zarobić na przewoźnikach, a nie udzielić profesjonalnego szkolenia czy doradztwa.
Zapewniamy najlepszych ekspertów, sprawdzonych ekspertów. Przewoźnicy w dzisiejszych czasach powinni czerpać wiedzę ze sprawdzonego źródła.
Polska Unia Transportu od samego początku gwarantuje wysoką jakość merytoryczną przekazywanych informacji, popartą aprobatą ośrodków akademickich, kancelarii prawnych oraz rzeszą zadowolonych członków.